Zapraszam Cię do wysłuchania historii Anny, kobiety, która miała bezpieczną pracę, stabilne życie i jedną głęboko skrywaną pasję, która bała się ujrzeć światło dzienne. To opowieść o tym, że najtrudniejszą bitwę o własne marzenia musimy stoczyć nie z rynkiem czy konkurencją, ale z własnym echem w głowie. Psychologia sukcesu. Być odważnym to uwierzyć w siebie, zanim zrobią to inni. Słońce wlewało się do mojego mieszkania, malując złote pasy na podłodze. Kolejny poranek, kolejny rytuał. Zapach świeżo parzonej kawy mieszał się z delikatnym aromatem wanilii z zapalonej świecy. Mój mały sposób na oswojenie codzienności. Patrzyłam na parującą filiżankę, którą sama ulepiłam, a potem wypaliłam i szkliwiłam w piecu. Jej nieregularny kształt, ten lekki błękit wpadający w szarość, to było coś mojego, coś prawdziwego. W przeciwieństwie do mojej pracy. Biuro, cyfry, raporty, stabilność owszem, ale też niewidzialna klatka, która z każdym dniem zdawała się zacieśniać. W weekendy po godzinach uciekałam. Wtedy Anna Księgowa znikała, a pojawiała się Anna Ceramika. Dotyk gliny pod palcami, to hipnotyzujące wirowanie na kole, ten moment, gdy z bezkształtnej masy rodzi się coś, co ma duszę. To było moje sanktuarium, moja cicha radość. Marzyłam o tym, by te moje małe dzieła wyszły poza moją kuchnię. Chciałam, żeby ktoś inny trzymał w dłoniach mój kubek, by pił z mojej miseczki poranną owsiankę. Ale ten sen był jak mgła, piękny, ale nieuchwytny. Kto by to kupił? Szeptał mi do ucha wewnętrzny krytyk. Przecież tyle jest zdolnych ludzi, a ty jesteś tylko amatorką. Pewnego popołudnia, przeglądając lokalne ogłoszenia, natrafiłam na informację o zbliżającym się targu rękodzieła. Moje serce na moment przyspieszyło, a potem opadło. Z jednej strony ekscytacja, z drugiej paraliżujący lęk. Wyobraziłam sobie, jak stoję przy małym stoisku, a ludzie przechodzą obojętnie. Jakie to byłoby upokarzające. Zadzwoniłam do Kasi, mojej najlepszej przyjaciółki. Opowiedziałam jej o targu, o moich kubkach, o tej małej iskierce nadziei. To świetny pomysł, Aniu, powiedziała Kasia, ale w jej głosie usłyszałam tę nutę ostrożności. Tylko wiesz, to naprawdę dużo pracy. Trzeba przygotować towar, zorganizować stoisko i konkurencja jest spora. Może na początek spróbuj sprzedać coś znajomym, albo po prostu ciesz się tym jako hobby. Jej słowa, choć wypowiedziane z troską, uderzyły mnie prosto w serce.
Czułam, jak ta iskierka gaśnie. Kasia miała rację. Zawsze była racjonalna. Może to po prostu nie dla mnie. Przecież to tylko glina. Kolejne dni były ciężkie. Przeglądałam Instagram, idealne profile, perfekcyjne produkty, tysiące obserwujących. Moje własne dzieła wydawały się przy nich prostackie, nieudolne. Odkładałam glinę, nie miałam siły, by usiąść przy kole. Czułam się jak oszustka, która próbuje udawać kogoś, kim nie jest. Nawet ten mój ulubiony błękitno-szary kubek nagle wydał mi się po prostu krzywy. Pewnego wieczoru siedziałam w swojej małej pracowni. Była późna godzina. Jedyne światło dawała lampa nad stołem, rzucając ciepły blask na niedokończone naczynia. Wzięłam do ręki stary kubek. Ten pierwszy, który ulepiłam. Był ewidentnie koślawy, z grubymi ściankami i niewprawnie nałożonym szkliwem. Ale pamiętałam radość, jaką czułam, tworząc go. Pamiętałam ten moment, gdy po raz pierwszy zobaczyłam, jak z bezkształtnej bryły powstaje coś, co ma swój początek i koniec. Nagle zrozumiałam. Nie chodziło o perfekcję. Nie chodziło o to, czy Kasia uwierzy, czy inni ludzie mnie docenią. Chodziło o mnie. O tę radość, którą czułam, gdy tworzyłam. O tę część mnie, która domagała się przestrzeni, by istnieć. Odwaga nie polegała na tym, by czekać na zielone światło od świata. Odwaga to było powiedzieć sobie: tak, wierzę w to, wierzę w siebie, wierzę w moje dłonie, w moją wizję, w moją pasję. Nawet jeśli nikt inny nie wierzy, zwłaszcza wtedy. Następnego dnia rano, zamiast włączyć komputer, wzięłam telefon i wypełniłam formularz zgłoszeniowy na targ. Drżącymi palcami kliknęłam „wyślij”. To był mały gest, ale poczułam się, jakbym przeniosła góry. Kolejne tygodnie to był wir pracy. Każdy wieczór spędzałam w pracowni. Eksperymentowałam z nowymi szkliwami, dopracowywałam kształty, projektowałam etykiety. Były chwile zwątpienia, były nieudane wypały, ale tym razem nie pozwoliłam im mnie złamać. Patrzyłam na swoje dłonie brudne od gliny i czułam w nich siłę. Dzień targu. Słońce świeciło jasno. Moje stoisko, choć małe, było pełne kolorów i zapachu świeżej gliny. Serce biło mi jak szalone. W głowie wciąż słyszałam echa starych wątpliwości. Pierwsza godzina minęła bez żadnego zainteresowania. Byłam bliska rezygnacji, gdy podeszła do mnie młoda dziewczyna. Wzięła do ręki jeden z moich kubków z tym samym błękitno-szarym szkliwem, co mój ulubiony. Ale piękny, powiedziała, a jej oczy błyszczały. Czuć, że ma duszę. Kupuję. Uśmiechnęłam się.
To był ten moment. Jeden uśmiech, jedna sprzedaż, a poczułam, że to było warte każdej godziny, każdego lęku. W południe zobaczyłam Kasię. Podeszła do mojego stoiska, a jej oczy wędrowały po moich ceramicznych cudeńkach. Wzięła do ręki jeden z moich miseczek. Aniu, zaczęła, a w jej głosie słyszałam podziw. Są naprawdę piękne. Masz rację. Miałaś rację przez cały czas. Uśmiechnęłam się. Nie potrzebowałam jej potwierdzenia, żeby wiedzieć, że to był dobry krok. Ale jej słowa były miłe. Prawdziwy sukces nie polegał na tym, ile sprzedałam, ani na tym, co powiedzieli inni. Prawdziwy sukces był w tej chwili, gdy czułam spokój, siłę i autentyczną radość. Wierzyłam w siebie. I to było wszystko, czego potrzebowałam. Historia Anny to nie jest tylko opowieść o glinie i kubkach. To lekcja dla każdej z nas, która utknęła w niewidzialnej klatce oczekiwań, cudzych i własnych. Prawdziwa odwaga to nie brak lęku, to umiejętność powiedzenia sobie: wierzę w to, co robię, zanim ktokolwiek inny mi na to pozwoli. Często szukamy potwierdzenia u innych, u mężów, przyjaciółek, w komentarzach w sieci. Ale nikt nie da ci tego, co możesz dać sobie sama, zaufania do własnej wizji.